Dzień dobry, Rafał Kośmicki, prezes firmy COM at COM. Zajmujemy się wdrożeniami systemów E R P. Naszym celem jest zoptymalizowanie procesów biznesowych dla, dla naszych klientów. Natomiast moją rolą w, w organizacji jest dostarczenie jak najwyższej jakości dla naszych klientów. Firma COM at COM jest już prawie od dekady na rynku. Przez ten czas udało nam się zbudować trzydziestoosobowy zespół, który składa się z zespołu wsparcia, zespołu wdrożeniowców, którzy są podzieleni na działy merytoryczne, czyli księgowość, kadry, handel, workflow. Dodatkowo mamy własny zespół programistyczny oraz zespół project managerów, którzy kontrolują i zarządzają projektami, które, które prowadzimy. Natomiast tutaj chciałbym, żeby więcej szczegółów na ten temat powiedział Robert Czekański, który jest, jest naszym project managerem.
Cześć, nazywam się Robert Czekański, jestem Project Managerem w firmie COM at COM. Moim zadaniem jest dbanie o to, żeby doskonale zrozumieć potrzeby naszych klientów, jak również kontrola projektu od samego jego początku, czyli od analizy przedwdrożeniowej po zakończenie, wdrożenie zakończone sukcesem systemów u klienta. W codziennej współpracy działam nie tylko z klientem, ale również z naszym działem merytorycznym, z działami wdrożeniowymi. I jak wygląda to od strony działu wdrożeniowego, to Igor, gdybyś mógł w kilku słowach nas wprowadzić.
Cześć, jestem Igor, jestem kierownikiem wdrożeń w firmie COM at COM. Moim zadaniem jest dopięcie projektu pod kąt w sferze technicznej. Tak jak Robert wspomniał e, o zbieraniu potrzeb, to tak, ja, tak moją rolą jest to, żeby te potrzeby później przenieść na, na system i na to, żeby dostarczyć klientowi wartość.
Okej. Igor, a z Twojej strony mm, prowadzenie wdrożenia z wykorzystaniem project managera, jak z Twojej strony właśnie tej takiej wdrożeniowej poczucia tego projektu?
Na pewno, na pewno Project Manager pozwala nam wnieść komunikację w projekcie na wyższy poziom Mhm. i myślę, że to jest niezwykle istotne, ponieważ no, pracujemy w, w branży I T, czyli tak naprawdę zarządzamy informacją. Dobrze też, żeby to zarządzanie informacją było w, w ramach naszej organizacji na, dopięte na ostatni guzik. E, więc z jednej strony jest ta komunikacja z P M-em, z, z, z klientem, a z drugiej strony jest ta cała sfera techniczna, czyli wsparcie merytoryczne naszego zespołu oraz wsparcie techniczne na serwis desku czy, czy, czy w, w trakcie trwania całego projektu.
Okej, czyli z, z tego, co przed chwilą powiedzieliśmy, mamy taką o, różne perspektywy prowadzenia projektu. Z jednej strony Robert, który zajmuje się zarządzaniem projektami i żeby ten projekt zakończył się i, i w terminie, i w budżecie, bo w sumie to są jedne z kluczowych takich czynników, no i oczywiście funkcjonalność, którą chcemy klientowi dostarczyć. A z Twojej perspektywy, Igor, to że Wiesz, co jest do zrobienia, w jakim terminie i jest to dużo łatwiejsze.
Tak, tak, to co wspominasz, zdejmuje ze mnie pewną odpowiedzialność w zakresie prowadzenia tego projektu i mam, w tą, mam tą przestrzeń do tego, żeby realizować projekty pod kątem wdrożeniowym, móc je lepiej przemyśleć, móc, móc znaleźć jakieś dodatkowe możliwości na optymalizację procesów.
Mhm.
To jest niezwykle cenne.
W COM at COM liczy się dla nas to, co klient potrzebuje, jaka jest jego potrzeba biznesowa, jak jesteśmy w stanie ją rozwiązać. Dzięki, te, dzięki tej strukturze, którą stworzyliśmy w firmie, jesteśmy w stanie doprowadzić nawet trudne projekty do, do szczęśliwego końca w taki sposób, żebyśmy mogli podpisać umowę kończącą projekt.